W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O serce niepokalane, pomóż przezwyciężyć grozę zła, która tak łatwo zakorzenia się w sercach współczesnych ludzi, zła, które w swych niewymiernych skutkach ciąży już nad naszą współczesnością i zdaje się zamykać drogi ku przyszłości. Od głodu i wojny wybaw nas. Od wojny atomowej, od nieobliczalnego samozniszczenia, od wszelkiej wojny wybaw nas. Od grzechów przeciw życiu człowieka, od jego zarania, wybaw nas. Od nienawiści i podeptania godności dzieci Bożych, wybaw nas. Od wszelkich rodzajów niesprawiedliwości w życiu społecznym, państwowym i międzynarodowym, wybaw nas. Od deptania Bożych przykazań, wybaw nas. Od usiłowań zdeptania samej prawdy o Bogu w sercach ludzkich, wybaw nas. Od przytępienia wrażliwości sumienia na dobro i zło, wybaw nas. Od grzechów przeciw Duchowi Świętemu, wybaw nas, wybaw nas. Przyjmij, o Matko Chrystusowa, to wołanie nabrzmiałe cierpieniem wszystkich ludzi, nabrzmiałe cierpieniem całych społeczeństw. Pomóż nam mocą Ducha Świętego przezwyciężać wszelki grzech, grzech człowieka i grzech świata, grzech w każdej jego postaci. Niech jeszcze raz objawi się w dziejach świata nieskończona zbawcza potęga odkupienia, potęga miłości miłosiernej. Niech powstrzyma zło, niech przetworzy sumienia, niech w sercu Twym niepokalanym odsłoni się dla wszystkich światło nadziei. Od nienawiści i podeptania godności dzieci Bożych wybaw nas. Twój Syn, Maryjo, zawsze stawał po stronie człowieka, szczególnie ubogiego i słabego. Nie potępiał i nie odrzucał, lecz podnosił i umacniał jawnogrzesznicę, Syrofenicjankę, łotra na krzyżu. Sam mimo śmierci w upadlających warunkach zachował godność aż do końca, gdyż do końca wypełnił wolę Ojca.
Proszę o przebaczenie wszystkich grzechów związanych z poniżeniem godności człowieka. Powierzam wszystkie publikacje, filmy, spektakle teatralne, które gorszą. Proszę za całą sferę kultury, także o to, by sztuka była zawsze przestrzenią dobra i piękna. Proszę za wszystkich twórców kultury i wszystkich artystów. Proszę też za wszystkich rodziców, by umieli wychować dzieci w szacunku do siebie samych i do innych. Proszę za inne środowiska wychowawcze, a przede wszystkim za szkoły, o dobre wychowanie dzieci i młodzieży. Powierzam także siebie samego. Przebacz mi wszystkie słowa, gesty, czyny pozbawione szacunku dla drugiego, szczególnie dla człowieka, którego postrzegam jako stojącego niżej ode mnie. Proszę za moje relacje małżeńskie, rodzinne, koleżeńskie. Spraw, żebym w codziennym życiu, w drobnych sprawach umiał szanować drugiego, wysłuchać go, zrozumieć, nie potępiać. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.